Total Fitness Concept to dynamicznie rozwijająca się firma ukierunkowana na sprzedaż nowych i regenerowanych maszyn fitness. Jest również właścicielem marki Apus Sports, posiadającej w swojej ofercie akcesoria fitness i wolne ciężary, które ze względu na swoją jakość, cenę oraz design cieszą się dużą popularnością na rynku krajowym i zagranicznym. Firma obsługuje zarówno kluby fitness, siłownie, hotele oraz klientów indywidualnych. Kompleksowe wyposażenie i doradztwo w procesie projektowania klubu jest tym, co firmę Total Fitness Concept wyróżnia na tle konkurencji. Firma zaangażowana jest w wiele międzynarodowych imprez, prezentując swoje nowe pomysły i rozwiązania, które cieszą się zawsze dużym zainteresowaniem klientów. Zapraszamy do współpracy.